Jestem umysłem ścisłym, to zrobię to w punktach. Dlaczego Józef Rubacha jest najlepszy? Bo jest wiarygodny. Po drugie, bo jest doświadczony. I to doświadczenie samorządowe zostało tu wywołane kilka razy, prawda? Pamiętam Józefa jako wiceburmistrza, wtedy pracowałam w szpitalu w Szprotawie, wtedy mi pomógł jako jedyna osoba działająca. Ja to pamiętam. Co prawda odeszłam, ale sprzęt, który udało nam się zyskać, został. Potem działanie w sejmiku samorządowym i oczywiście jeszcze działanie w Kożuchowie. To wszystko się liczy. Teraz bez doświadczenia nic się nie zdziała. Po trzecie, bo ma smykałkę społeczną, która mi bardzo odpowiada. Mało tego, zaangażował mnie również w te działania społeczne. Udało nam się organizować Białe Niedziele, udało nam się organizować pikniki zdrowia i inne inicjatywy tak zwanej promocji zdrowego trybu życia. To jest bardzo świetna sprawa i niezwykle z mojego punktu widzenia ważna, dlatego że leczenie to już jest następny etap, a należałoby wcześniej zapobiegać. Więc rzeczywiście dziękuję za te inicjatywy. Po trzecie, umie pozyskiwać fundusze unijne, o czym już była mowa, i to jest następny jakby atut nie do przecenienia. W dzisiejszych czasach ktoś, kto nie umie sięgać po fundusze unijne, nic nie zdziała. W końcu poentę, że jest stąd, zna problemy tego środowiska, no od urodzenia, a to się liczy. Po szóste w końcu, że chce, a chcieć to móc. To już też padło, że jeżeli ktoś bardzo czegoś pragnie, a przecież Józef nie pierwszy raz startuje i przygotowuje się do tego od dawna, to rzeczywiście ma dużą szansę. Po siódme, że jest prawdziwy, nie ściemnia, jest taki, jakim go widzimy i chyba wszyscy na tej sali znają Józefa i mogą temu zaświadczyć. Po ósme w końcu, że jest silny, zdecydowany, zdeterminowany. To też ważne. Po dziewiąte, że ma świetną rodzinę. A rodzina to niesamowity sprzymierzeniec. Zresztą działa to w dwie strony. Raz, że rodzina świadczy o człowieku. Po drugie, że rodzina jest Wspaniałym wsparciem już w tych chwilach działania i chwilach rzeczywiście poświęcenia, bo praca na tak ważnym stanowisku wymaga rzeczywiście poświęcenia niemalże bez reszty. No i w końcu, dlatego, że Józef ma tak piękny, prawdziwy uśmiech i emanuje dobrą energią. Dziękuję.